Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i skoncentruj się na oddechu. Z każdym wdechem wypełniaj się spokojem i oczyszczającą energią. A z każdym wydechem wypuszczaj wszystkie negatywne myśli i emocje. Wdech. Wdychasz wszystko, co ci służy. I wydech. Wypuszczasz wszystko, co negatywne. I wdech. Wdychasz wszystko, co ci służy. I wydech. Wypuszczasz wszystko, co negatywne. I ostatni raz wdech. Wdychasz wszystko, co ci służy. I wydech. Wypuszczasz to wszystko, co tak ci nie służy. Pozwól, by twoje ciało i umysł stanęły w harmonii z otaczającym cię światem. Poczuj, jak twój spokojny oddech płynie przez twoje ciało, przynosząc ulgę i relaks. W tym momencie pozwól sobie na całkowitą obecność tu i teraz. Ta podróż jest w pełni bezpieczna, a ja od początku do końca będę w niej z tobą i będę cię wspierać swoją energią. Jeśli chcesz, możesz złapać mnie za rękę. Będę obok ciebie. Wyobraź sobie teraz, że stoisz u podnóża majestatycznej góry, której szczyt gubi się w chmurach. Twoje buty mocno osadzone na szlaku, gotowe do podróży, którą właśnie rozpoczynasz. Odczuwasz ekscytację i odrobinę niepewności, ale przede wszystkim masz silne postanowienie, aby osiągnąć swój cel. Jesteś na samym początku tej ścieżki, prowadzącej na sam szczyt tej pięknej góry. Rozpoczynasz teraz wędrówkę, idź. Stopniowo wspinaj się coraz wyżej i wyżej. Spokojnie, równo krocz. Ścieżka przed tobą jest wyraźna, ale snuje się przez zielone, porośnięte mchem skały. Popatrz. Po prawej stronie wije się strumień o krystalicznie czystej wodzie.
Weź wdech, poczuj pachnące lasy iglaste, które widzisz po prawej i po lewej stronie. I idź w górę, na szczyt. Ścieżka, którą idziesz, wije się między skalistymi zboczami, a ty czujesz się silna i zdeterminowana, aby dotrzeć na szczyt tej pięknej, malowniczej góry. Twój oddech jest mocny i rytmiczny, a świeże powietrze gór ożywia całe twoje ciało. Słyszysz szum liści i śpiew ptaków, które towarzyszą ci w podróży. Posłuchaj ich. Wsłuchaj się w ich śpiew. Wraz z każdym krokiem twoje mięśnie pracują, a serce bije mocniej. Powietrze staje się chłodniejsze i bardziej orzeźwiające, im wyżej się wspinasz. Gdy zbliżasz się do szczytu, dostrzegasz postać stojącą na krawędzi skały. To strażnik gór. Postać o masywnym, umięśnionym ciele, z twarzą osłoniętą peleryną. Jego postać emanuje spokojem i mądrością, a jego oczy, choć ukryte, są pełne mądrości i promieniują ciepłem i zrozumieniem mimo kaptura, jaki ma nałożony na twarz. To mądra postać, to strażnik gór w ciemnej pelerynie. Mądry, spokojny. Obok niego stoi wielki, żeliwny kocioł, w którym pali się ogień. Spójrz w ten ogień. Spójrz, jak mocny jest ten płomień w wielkim, żeliwnym kotle. Podejdź teraz do strażnika gór. Przywitaj się, skiń mu głową, pochyl się. On robi to samo, wita się z tobą, kładzie ci obie ręce na twoje ramiona. Patrzy ci głęboko w oczy, bo on wie, po co przyszłaś. On przebywa tutaj od tysiącleci po to, aby unicestwiać wszystkie lęki, obawy, strachy, negatywne przekonania. Robi to od wieków dla każdego, który tutaj dotrze.
Strażnik wyciąga w twoim kierunku skórzaną sakiewkę. Spójrz do jej środka. Otwórz ją. Zobacz. W środku jest kilkanaście różnokolorowych koralików. Jedne są większe, drugie mniejsze. Wysyp je z sakiewki do ręki. W każdym z tych paciorków zaklęte są twoje obawy, twoje niepowodzenia, twoje lęki, twoje strachy. Wszystko to, co ci nie służy i czego więcej nie chcesz w swoim życiu. Przytrzymaj je chwilę w dłoni. Pomyśl o tym, czego nie chcesz. Pomyśl o tym, co chcesz, aby odeszło z twojej przestrzeni tu i teraz i aby nigdy więcej do ciebie nie wróciło. Dam ci chwilkę. Pomyśl, co to jest? Każdy z tych paciorków symbolizuje coś, czego nie chcesz już więcej w twoim życiu. Coś, co chcesz, aby odeszło i nigdy więcej się nie pojawiło. Co to jest? Poprzyglądaj się tym koralikom i każdemu z nim nadaj właśnie to wydarzenie, okoliczność człowieka, którego nie chcesz już w swoim życiu. Może to być uczucie, którego już nie chcesz. Może to być człowiek, którego już dawno powinnaś pożegnać. A może jest to jakaś choroba, która ci doskwiera i której chcesz się już pozbyć. Popatrz na te koraliki. A teraz wsyp je z powrotem do sakiewki i podaj ją strażnikowi gór. Strażnik bierze od ciebie sakiewkę, odwraca się i idzie w stronę żeliwnego kotła. Staje przed nim. Przez chwilę patrzy w ogień, a potem wrzuca do niego sakiewkę. W tym momencie wszystko to, co zostało umieszczone w środku tej sakiewki, ulega natychmiastowej dematerializacji. Jesteś już wolna od wszystkich strachów, lęków, negatywnych energii i przekonań. Wzmocnione jest to energią Strażnika Gór. Człowieka, który jest tutaj po to, aby ci pomagać. Po to, abyś poczuła się spokojna, bezpieczna i wolna.
Jesteś spokojna, bezpieczna i wolna, bo właśnie zdematerializowało się wszystko to, co ci nie służy. Wszystkie twoje lęki, strachy, obawy, niechciani ludzie i okoliczności zniknęły i nie wrócą już więcej. To cudowne uczucie. Czuć się tak spokojnie, czuć się tak wolną. A teraz podnieś rękę na pożegnanie, skiń głową i podziękuj Strażnikowi Gór za to, co zrobił dla ciebie. Za to, że ci pomógł. Za to, że swoją energią, mocą i mądrością wsparł twój proces, który właśnie przeprowadziłaś. Pamiętaj, że zawsze możesz tu wrócić, gdy będziesz potrzebowała uwolnić się od kogoś lub czegoś, co ci nie służy. Od ludzi, okoliczności, choroby. Zawsze możesz tu wrócić i tu w ogniu, w obecności Strażnika Gór, usunąć ze swojego życia to, czego już nie potrzebujesz i co ci nie służy. A teraz wróć ze mną do rzeczywistości. Nowej, cudownej rzeczywistości, uwolnionej od tego wszystkiego, czego już nie chcesz. Tego wszystkiego, co już nie jest twoje. I powoli otwórz oczy. I bądź ze mną tu i teraz.